Turcja będzie bronić Syrii i odpowie na agresję Izraela. Tak powiedział prezydent Turcji Tayyip Recep Erdogan. No i warto brać jego słowa poważnie, dlatego że Turcja jest dzisiaj regionalnym mocarstwem. Odgrywa ogromną rolę w polityce zagranicznej, co ma znaczenie dla Europy i także oczywiście dla nas.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. 400 stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn.zero.pl.
Tak naprawdę Turcja uznaje Syrię za swoją strefę wpływów, stąd ta ostra reakcja na interwencję izraelskiej armii na południu Syrii. Izraelczycy wspierają Druzów przeciwko rządowi w Damaszku, a rząd w Damaszku to bardzo bliski sojusznik właśnie Turcji. Stąd ta reakcja Erdogana, który powiedział, że Izrael jest dzisiaj krajem terrorystycznym, krajem, który nie uznaje żadnego porządku międzynarodowego. Ale Erdogan potrafi jeszcze ostrzej wyrażać się o Izraelu. Któregoś razu nazwał na przykład premiera tego kraju Benjamina Netanyahu Hitlerem. Nic więc dziwnego, że Erdogan staje się bohaterem arabskiej czy muzułmańskiej ulicy, bo nie jest przecież tajemnicą, że świat arabski i w ogóle świat muzułmański jest dzisiaj bardzo, bardzo antyizraelski, a przywódcy na przykład arabskich krajów no, nie wyrażają się w ten sposób. Nie wyrażają się wobec Izraela, nie wyrażają się tak dlatego, bo po prostu nie mogą, a Erdogan może sobie zwyczajnie na to pozwolić. Ale chyba bardziej niż na popularności w świecie muzułmańskim czy w świecie arabskim Erdoganowi zależy na wielkości jego kraju, na tym, żeby Turcja była mocarstwem, na tym, żeby mogła realizować swoje interesy. A te interesy tureckie dzisiaj to jest rzeczywiście cały świat. Nie tylko Bliski Wschód, nie tylko Syria czy Liban, czy Palestyna, ale także na przykład Kaukaz. Tam Turcja ma swojego tradycyjnego sojusznika Azerbejdżan i te więzy azersko-tureckie są coraz ciaśniejsze, zdecydowanie ciaśniejsze niż jeszcze było to kilka lat temu. Azja Centralna. Tam narody tureckie, Uzbecy, Kazachowie, Kirgizi, obecność turecka coraz większa.
Północny Cypr, nieuznawany przez społeczność międzynarodową, ale Erdogan robi wszystko, żeby świat uznał tą turecką enklawę na Cyprze. I śmiało chyba można powiedzieć, że te tureckie interesy rozciągają się od Afryki po Arktykę. Turcja jest dzisiaj wszędzie, jest przy każdym procesie pokojowym. Trudno sobie wyobrazić zakończenie na przykład konfliktu ukraińsko-rosyjskiego bez Turcji. I to nie przypadek, że w Stambule te rozmowy rosyjsko-ukraińskie toczą się zawsze w obecności tureckich władz. Tak zresztą Erdogan mówi, że oni są dzisiaj głównym aktorem na dyplomatycznej scenie światowej. No i trochę tak rzeczywiście, a może nawet nie trochę jest. Dlaczego Turcja uważa się za potęgę i taką potęgą jest? No, twórcą tego państwa dzisiejszego tureckiego niewątpliwie jest jeden człowiek, właśnie on, prezydent Turcji, Recep Tayyip Erdogan. Człowiek, który zaczynał jako biznesmen, później jako polityk, później jako burmistrz Stambułu, spędził w więzieniu jakiś czas, dlatego że został oskarżony o działania proislamskie i chyba śmiało można powiedzieć, że Recep Erdogan, który zaczyna już trzecie dziesięciolecie rządów Turcji, ogromnie zmienił ten kraj. Ale jak zmienił ten kraj, żeby zrozumieć, to trzeba się cofnąć do tego, czym ten kraj był. Dlatego, że współczesna Turcja ukształtowała się w latach 20. ubiegłego wieku, po rozpadzie Imperium Osmańskiego. Władzę przejęli tak zwani młodoturcy, czyli tureccy nacjonaliści, którzy chcieli dwóch rzeczy. Po pierwsze, chcieli stworzyć świecki, cywilizacyjnie zachodni kraj, który będzie zupełnie inny niż Imperium Osmańskie, który będzie realizował właśnie narodowe interesy Turków. Człowiekiem, który wtedy tego dokonał, był Kemal Pasza Atatürk, do dziś uważany za ojca wszystkich Turków, czczony z nabożną czcią. Jego mauzoleum, widziałem, jest w Ankarze i śmiało chyba można powiedzieć, że jest dużo bardziej imponujące niż mauzoleum Włodzimierza Lenina w Moskwie, a widziałem oba. Kemal Pasza Atatürk wierzył w to, że aby stworzyć nowoczesne państwo tureckie, trzeba zdecydowanie zerwać z islamem, trzeba zerwać z religią. Dlatego od początku jego zadaniem było przerwanie więzi między państwem a islamem, a religią.
Wierzył w to, że aby to zrobić, na straży tego porządku nie wystarczy, że będą stać politycy, bo tym nie ufał, ale wymyślił sobie, że gwarantem tego świeckiego, tureckiego nowego państwa będzie armia. Nawet zapisał to w konstytucji. I przez wiele, wiele lat tak dokładnie było. W Turcji zmieniały się rządy, ale jeżeli tylko generałowie zauważyli, że któryś z rządów nie spełnia tych zaleceń czy tego przesłania Ataturka i za bardzo stara się na przykład islamizować kraj, to wówczas dochodziło do puczu, do wystąpienia wojskowych i taki rząd był obalany, a politycy trafiali do więzienia, władzę przejmowało wojsko przez jakiś czas, a później znowu odbywały się wybory. I tak było aż do momentu, kiedy do władzy przyszedł obecny prezydent Turcji, Recep Tayyip Erdogan. On złamał ten schemat. On zdecydowanie postawił na islam, odwołuje się do Cesarstwa Osmańskiego jako do takiego tworu, który łączył różne narody pod rządami Turków, ale tym spoiwem był właśnie islam. I władza Erdogana jest dzisiaj niezagrożona przez armię, dlatego że w 2016 roku wojsko znowu wyszło na ulicę. Znowu była próba puczu, ale po raz pierwszy w historii Turcji ta próba była nieudana. Naród poparł Erdogana tak zdecydowanie, że do puczu nie doszło, armia przegrała. No i w ten sposób Turcja się zmieniła, chociaż nie jest to gwałtowne i takie zdecydowane zerwanie z kemalistami, z dotychczasową historią i tymi zaleceniami Ataturka, no to jednak Erdogan zdecydowanie bardziej odwołuje się do islamu niż było to jeszcze kilka lat temu. Kobiety na przykład, między innymi jego żona, chodzą w chustach, co jeszcze kilka lat temu było niemożliwe, a takim symbolicznym, chyba najważniejszym gestem było przywrócenie w Hagia Sofii w Stambule meczetu. Hagia Sofia, świątynia chrześcijańska, która przez długi czas, od czasów właśnie Ataturka, była muzeum, teraz jest meczetem. Ale dlaczego Turcy poparli w tym sporze między armią, między starą tradycją kemalowską właśnie Erdogana? Ano dlatego, że stworzył on z Turcji kraj nowoczesny, stworzył z Turcji gospodarkę, która zadziwia świat, kraj, w którego mieszkańcy żyją na przykład na wyższym poziomie niż Bułgaria, co jeszcze kilka lat temu było nie do pomyślenia, a jednak tak jest. Dzisiaj turecka gospodarka jest jedną z największych na świecie. Linie lotnicze Swoją wielkością szokują. Turcy mają podstawy ekonomiczne do tego, żeby czuć się gospodarczą potęgą. Do tego dochodzi armia supernowoczesna. Wystarczy podać jedno nazwisko, Bayraktar i drony, które zadziwiały cały świat podczas konfliktu ukraińsko-rosyjskiego. Armia, która jest drugą armią NATO po Stanach Zjednoczonych. No i stąd to daje Erdoganowi możliwości prowadzenia własnej polityki trochę między największymi mocarstwami, bo też wystarczy popatrzeć na mapę. Przez Turcję biegnie główny szlak z krajów Azji Środkowej, wcześniej z Chin do Europy, czy z północy na południe, między Rosją a południową Europą i Bliskim Wschodem. To jest też położenie geopolityczne, co daje Erdoganowi ogromną przewagę. Ale armia, która jest, jak powiedziałem, drugą armią NATO, 800-tysięczna armia, to też niezwykle ważny czynnik, żeby tą samodzielną politykę prowadzić. I Erdogan taką politykę prowadzi. Albo kiedy uznał, że to Stany Zjednoczone stoją za zamachem wojskowym, który próbował go obalić, obraził się na Amerykanów, czy zerwał z Amerykanami, wtedy kupował na przykład uzbrojenie od Rosjan. Teraz stara się od Amerykanów kupić jednak myśliwce F-35, co znowu jest zmianą. Turcja jest krajem naprawdę niezależnym i na tą niezależność może sobie pozwolić. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo taki incydent, który miał miejsce bodajże w 2015 roku, kiedy myśliwiec turecki zestrzelił rosyjski myśliwiec, który przekroczył przestrzeń powietrzną Turcji. No i co? No i właśnie nic. Oczywiście Rosja Turcji wojny nie wywołała, wszystko zostało załatwione po cichu i nic się nie wydarzyło, bo Rosjanie też mają ogromny problem z Turcją, wiedzą, że z Turcją liczyć się trzeba. I to jest wskazówka oczywiście dla nas, dla naszej polityki, bo Turcja jest zdecydowanie najważniejszym krajem, jeżeli myślimy o stworzeniu takiej grupy krajów, która może powstrzymywać Rosję. Turcja jest największa, Turcja jest najważniejsza i no, mam nadzieję i wierzę w to, że polskie elity to wiedzą, że te stosunki turecko-polskie są bardzo ważne i powinny być no, niemalże główną osią polskiej polityki zagranicznej. Do tego wszystkiego dochodzi też PR. Turcja ma dzisiaj bardzo dobrą opinię na świecie, ma tak zwaną miękką siłę. Elementem tej miękkiej siły jest chociażby serial Wspaniałe Stulecie, który opowiada historię historię Imperium Osmańskiego, Sulejmana Wspaniałego, serial, który był emitowany w 56 krajach, między innymi także w Polsce, bo miękka siła to też jest czynnik, który musi mieć każde mocarstwo. No ale to jest ta legenda pozytywna Erdogana, to jest ta biała wersja tego, co dzieje się w Turcji, jasna, a jest jeszcze ciemna strona tego wszystkiego, a mianowicie jest to to, że Tayyip Recep Erdogan i Turcja pogrąża się w takim systemie coraz bardziej autorytarnym. Są oczywiście wolne wybory, natomiast Tayyip Recep Erdogan wsadza do więzień swoich politycznych oponentów, dziennikarzy, blokuje działalność wielu niezależnych mediów. Jego główny rywal, czyli burmistrz Stambułu, Imamoglu, też siedzi w więzieniu za korupcję. I tak to już jest, że jeżeli przez długi czas rządzi jeden człowiek, to powoli, powoli ten system zaczyna się degradować, zaczynają się kłopoty ekonomiczne, zaczynają się jakieś problemy z korupcją w otoczeniu samej władzy i no niestety tak trochę dzieje się w Turcji. Chociaż prezydent Erdogan oświadczył teraz, że ta kadencja jest jego ostatnią, ta kadencja, która kończy się w 2028 roku, że więcej on już kandydował na prezydenta nie będzie, ale nie jestem pewien, czy te jego słowa są ostateczne. Dlatego, że Recep Erdogan rozpoczął teraz niebywałą, jak na turecką historię, operację pojednania z Kurdami. Kurdowie i głównie ich nielegalna, uznawana za terrorystyczną Partia Pracująca Kurdystanu złożyli broń, zgodzili się na to po 40 latach walki, co jest ogromnym sukcesem oczywiście Erdogana, ale za to mają dostać autonomię kulturalną i wydaje się, że tak naprawdę politycznym celem tego działania jest doprowadzenie do tego, że partie prokurdyjskie, które są legalne i które są w tureckim parlamencie, mogłyby się zgodzić na zmianę konstytucji, która dawałaby Erdoganowi możliwość startu jeszcze raz w wyborach prezydenckich, czyli przedłużenia o kolejne być może dziesięciolecie jego rządów. Erdogan stoi dzisiaj w sytuacji, kiedy wpisuje się na karty historii, tureckiej historii i od niego tylko zależy, czy zwycięży ta jasna legenda, czy wręcz przeciwnie.
Spróbuj moich cukierków KRZYŚKI o smaku czekolada chili, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. 400 stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.